Siema, siema. Dzisiaj będzie poradnik, jak zainstalować system na maszynie wirtualnej. Pierwszy krok to jest, yy, to jest, no to będzie tutaj na takim darmowym oprogramowaniu na VirtualBoxie. Najpierw wam pokażę, jak zainstalować VirtualBox. Jeśli macie już VirtualBoxa, to możecie przejść do kolejnej części filmu. Yy, to więc wpisuje się VirtualBox down, download, czy jak to się tam, no macie coś takiego, albo klikacie albo tu, albo tu, żeby z oryginalnej strony VirtualBoxa było. Oczywiście sobie w to klikacie, co, jak to się instalowało. Um, chyba to Windows Hosts. A okej. To sobie w to klikacie i sobie to zapisujecie. Instalator gdzie tam chcecie. Potem sobie w to klikacie. To się wam tam instaluje. I potem musicie, no potem już macie ten program. Ym, już macie VirtualBoxa. Jak sobie w niego wyjdziecie, to normalnie go macie. Nie, nie, oczywiście nie będziecie mieli, bo to jest już moja maszyna wirtualna. Więc by, więc teraz, jak na przykład chcemy sobie zainstalować, ja wam na przykład sobie wchodzimy na taką stronę, to będzie poradnik do jak zainstalować Windowsa. Więc wpisujemy sobie winiso kropka p l, to jest taka, tak, to jest poprawny link. Ale można też po prostu wpisać w przeglądarkę WinISO. I tutaj mamy Windows Desktop. To są na, to są właśnie, tutaj już z tej strony musimy wziąć obraz systemu i tutaj w tym odcinku sobie zainst-, ja zainstaluję, myślę, Windowsa dziesięć sześćdziesięcioczterobitowego Pro. No i tu jest ta, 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 coś napisane. Tutaj macie wersję dwadzieścia dwa H dwa, ale to wydaje mi się, że jak sobie to instalujecie, to ym, zjeżdżacie Marzec, czerwiec. To jest czerwiec. Po prostu klikacie sobie chyba y, to. Nie wiem, co to jest ARM sześćdziesiąt cztery, jakaś tam. Aha, wiem. To jest architektura, dobra, to nieważne jest. Ale bierzecie najlepiej albo to, albo to. Zalecam wam wziąć sześćdziesięcioczterobitową. Jak sobie w to kliknięcie, to, to, to was tu przekieruje. Pobieracie sobie. Klikacie sobie tu, żeby to pobrać. Ym, to się, ale... Um, to się... Jak to? A, okej, to się wam będzie pobierać. Ja tego nie będę pobierać. Po prostu musicie w to kliknąć, żeby to się wam zainstalowało. To się może trochę instalować. Ale no nie przejmujcie się, ja już to mam zainstalowane, więc tego nie będę instalować. Więc teraz przejdziemy do, do, do robienia maszyny wirtualnej, więc klikacie sobie nowa, wybieracie sobie tutaj, jeśli używa, jeśli dajecie Windowsa, to dajecie Microsoft Windows, tutaj wybierzecie sobie wersję. Ja wziąłem dziesiątkę sześćdziesięcioczterobitową, więc sobie tak zrobię. Tutaj musicie sobie na przykład na pulpicie zapisać ten yy, obraz systemu. To, to coś z tej, z tej, z tej strony WinISO zapisaliśmy, albo jakiś, do jakiegoś folderu, do którego macie łatwy dostęp. Klikacie sobie inny i tutaj w ogóle wybieracie sobie gdzieś folder. Tutaj nie jest inaczej, ale no ja tu mam to, to ja sobie biorę to. No i wybieracie sobie wersję, ja, ja wezmę to dziesięć Pro. Nie wiem, co to jest wersja N i wersja N L, nigdy się z tym nie bawiłem. Bierzecie albo Home to, albo to Home, albo Enter. No, wydaje mi się, że najlepiej będzie wziąć albo to, albo to, albo to. To jest Windows dziesięć Enterprise, którego się często nie używa. Ja wezmę dziesiątkę Pro. I klikacie sobie tutaj Skip Unattended Installation. Zalecam to wam kliknąć. Tutaj nic nie, nie musicie robić, bo Tutaj musicie przydzielić RAM i, i, i ten. Trzeba, ja sobie tu zaznaczę tyle. F i tu, ok, tutaj sobie macie, bierzecie, przydzielacie miejsce na dysku. Ja zostawię tak jak tu jest domyślnie. Ok. Więc klikam zakończ i maszyna wirtualna już jest stworzona, więc trzeba ją uruchomić. Maszyna wirtualna się w tej chwili uruchamia. To może coś tam potrwać. Ok. Jest i maszyna wirtualna. Um, tylko nie wiem, czy nie będę miał problemu z, maszy- z instalacją. Jeśli nie będę w stanie czegoś tam zainstalować, jeśli Windows się nie zainstaluje, to przepraszam. Nie, nie obchodzi mnie klucz produktu. No i wybieracie sobie wersję. Ale to ja, ja biorę Pro. Oczywiście. Postanowienia licencyjne oprogramowania Microsoft, ta, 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 ta. Tego nie musicie trzymać w ogóle. Ale po prostu klikacie tu, tu. Uaktualnienie. To sobie klikacie. Klikacie to dysk zero nieprzydzielone miejsce. Klikacie dalej. No i Windows się instaluje. Jeśli, no, lepiej sobie przewincie do, tam do późniejszej części filmu. To jeszcze się trochę będzie, no, to się będzie trochę instalować, więc no. Ja nie dam niestety przyspieszonego tempa w montażu. No. Czekacie, aż wam się to zainstaluje. W, ym, może to by, może to wyglądać inaczej, w, jeśli jest w różnej wersji Windowsa ten instalator może wyglądać inaczej, ale to to, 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 to nic nie, to naprawdę po prostu jest wygląd instalatora, nic nie ma do samego instalatora, więc no właśnie. E, no.
Okej, to się wam będzie instalować. To sobie przewincie, jeśli wam się nie chce tego oglądać. Wydaje mi się, że nie chce wam się, to, to, to się będzie chwilę instalować. Wiem, no. Instaluje się. Hmm. No to jest podłączone. Myszka z instalatora jest w ogóle taka śmieszna. Taka ze starych Windowsów. Okej. Na tej maszynie wirtualnej raczej wam będę zrobić następne poradniki. Jeśli ten będziecie coś robić. Jeśli no właśnie będziecie coś chcieli dalej, ja wam z-, ja po prostu będę, jeśli będę robił jakieś więcej poradników, to właśnie na tej maszynie wirtualnej. Tylko myślałem, że Windows się zawiesił, ale na szczęście nie. To się będzie instalować, więc no. Trzeba poczekać, jak mówiłem. O, tutaj można sobie to kliknąć, żeby szybciej poszło. Trzeba kliknąć, a nie, nie trzeba. Dobra, nieważne. Kurde. No. Dobra, nieważne. To, to... Uruchamianie usług. Ten instalator będzie sobie coś tam robił. Przepraszam, że ten, że tak wolno to chodzi. Po prostu trzeba trochę pogrzebać tam. Trzeba to coś tam lepiej ustawić, poustawiać, żeby ta maszyna wirtualna lepiej chodziła. Na YouTubie możecie sobie poszukać jakichś tam filmików, jak tam zrobić wszystko. No i no.
<sighs> Właśnie. No właśnie, może no, żeby, a jeśli wasza maszyna wirtualna jest wolna, tak jak moja, to jeśli nie wiecie, jak ją przyspieszyć, to może to wpiszcie sobie po prostu, jeśli umiecie angielski, to po prostu wpiszcie sobie tam gdzieś w internet, yy, że ja yy, albo po, nie wiem, czy jest po polsku, ale wpiszcie sobie po prostu how to make Windows ten V M on VirtualBox, how to make the, how to make Windows ten V M on VirtualBox faster i po prostu tam wam powinno coś tam wyskoczyć. Więc no, Windows coś tam kombinuje, kombinuje. No, patrz, ja nic nie ruszam. W tej chwili tylko patrzę na monitor. Um, Okej. O O B S już ten? O O B E to jest już takie. Tutaj będziemy, będziecie musieli skonfigurować Windowsa, chyba tak jak na każdym nowym laptopie, prawdopodobnie laptopie lub jakimś urządzeniu z Windowsem gdzieś jest nowe. Je kupujecie. Nie wiem, czy to o O B S ładuje, czy co. O, dobra. No, tutaj sobie wybieracie region. Ja tu mam polski. Ja zostawiam polski, bo nie, bo jestem z Polski. Po, ym, no, układ klawiatury to sobie ja zostawiam polski programisty. Nie, nie, nie dawajcie polski, bo polski to jest zły układ klawiatury, w ogóle nie taki układ, do jakiego znajdziecie klawiaturę w sklepie. Dajcie polski programisty. Nie, no nie, nie, ja tam pomin, nie chcę żadnego drugiego układu klawiatury. Jaką ważną konfigurację do wykonania Windows? No, aha. Okej. Okay. Windows coś tam sobie robi. Nie wyłączaj urządzenia, no wiem. Wiem, że mam nie wyłączać urządzenia, po co mi o tym mówicie?
Nadal trwa konfigurowanie. No i co mnie to obchodzi, że nadal trwa konfigurowanie? Trzeba sobie tutaj poczekać, aż ten Windows się ogarnie. Trzeba tutaj trochę tu spędzić na tym, żeby Windows was w końcu do pulpitu dopuścił. Żeby Windows w końcu był, żeby w końcu można było go zacząć urządze-, u-, używać. Coś tam Windows sobie robi. Ja czekam, aż się tam wszystko zrobi. dwadzieścia pięć minut do pełnego. Okej, jak chcesz skonfigurować urządzenie, klikacie, najlepiej sobie to klikacie. Konfiguruj do użytku osobistego. O Jezu. Da się to pominąć? Tutaj musicie sobie coś wpisać, musicie dodać swoje konto, ale to może ja sobie dam konto w trybie offline. Co? Zaloguj się. O nie. O kurde. Czekajcie, to ja to wpiszę. Oczywiście dam to na drugi monitor, żeby... Nie, nie chcę klucza zabezpieczeń. Czekajcie, czekajcie. Wiem, że tego nie widzicie. Ja tu wpisuję właśnie swoje tam swoje rzeczy. Nie to. Nie. Hasło. Jakie to było? Jakie było do tego hasło? Yy, takie? Nie. Ej. Otwórz, no. Już sobie tu wpisałem. To chcę, żeby, to chcę, żebyście żeby, żebyście zrobili pin. Użyj liter i symboli Windows dziesięć. Ja sobie tutaj wpiszę, nie wiem, Windows dziesięć.
Windows dziesięć. Windows dziesięć. Okej. Okay. Co? Kontynuuj od miejsca, w którym prze... Nie teraz. No, no, nie wiem, lokalizacja, ja zezwolę. Znajdźmy urządzenia, ja dam, że tak. Co, co? Ja tu dam, że tak, nie wiem, o co w tym chodzi, ale okej. To, nie wiem, ja to dam, lepiej, że wszystko dam na tak. Wy sobie to przeczytajcie. Ja tutaj muszę to poklikać. Poklikam. Dostosujmy swoje środowisko. Tutaj możecie sobie, ja to pominę. Co? Użyj systemem Android. Użyj telefonu z systemem Android na komputerze P C. Aha, dobra, nieważne. Powinni, powinniście tam dać z lewej. Otwórz kopię. Nie, nie, twórz kopię. Nie chcę, nie twu. Nie chcę w OneDrive, żeby mi zapisywało pliki z tej maszyny wirtualnej. Co? Nie, nie chcę. Nie. Nie, nie dziękuję. Witaj. Czemu mi włączyło scroll locka? Przygotowujemy potrzebne składniki. Wiem, że ten film będzie długi. Wiem, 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 że ten film będzie długi. Ale no, tyle czasu jest mniej więcej potrzebne, żeby coś takiego nagrać. Windows sobie coś tam robi. W przypadku starszego Windowsa, no jeśli będziecie mieli innego Windowsa, to będziecie mieli, wydaje mi się, że inną tę konfigurację. Więc to tamto sobie już musicie chyba sobie sami poradzić. Dlaczego? Albo nie wiem, no.
Może to, może to potrwać kilka minut. Nie wyłączaj komputera. Windows sobie coś tam robi, nie wiem. No, ta, ta, ta wiadomość, na, ta, ta wiadomość tutaj na górze, to, to właśnie słuchajcie się niej, bo zepsuje wam się maszyna wirtualna. Nie wyłączajcie jej w tym momencie. A prawie gotowe, no okej, ale co jest prawie gotowe? Okej. Eee, czekaj. Ajej. Windows, sieć dostęp do internetu. Ym. No i Windows jest zainstalowany. Tutaj jeszcze możecie sobie kliknąć urządzenia. Tutaj jeszcze sobie dam, powiem wam, jak zainstalować taki sterownik. Zamontuj płyty z dodatkami gościa. Klikacie sobie. I tutaj wam powinno coś wykryć. Czemu mi to nie działa? O, jest. Wchodzicie sobie w to. Które to ma być? A M D sześćdziesiąt cztery. Windows piętnaście bypass. Nie wiem, które kliknąć. Wydaje mi się, że to jest poprawne. Klikacie sobie next. Klikacie to. To. Nie wiem, czy dobre wybrałem, czy dobry start. No i maszyna wirtualna chce wam zresetować maszynę wirtualną. Pewnie się tam zresetuje. Wszystko będzie ok. Maszyna wirtualna się ładuje. Co się stało? Co to było? Ej. Co? Windows dziesięć. Co się? Um, nie wiem, co to było, ale to, to już koniec tego poradnika, więc no. Koniec.